Witaj na kanale Droga Wyższej Świadomości. Ja się nazywam Jacek i pomagam ludziom stawać się bardziej autentycznymi wersjami samych siebie. W tym odcinku chciałem porozmawiać na ten temat, czym jest dom, jak on jest przez nas postrzegany, poszukiwany, czym on właściwie dla nas jest i właściwie co to jest, bo jest to temat bardzo mi bliski. Wiele, jak teraz sobie przypominam, wiele lat jakby, czy to w mojej przeszłości, czy to nawet teraz, już jakby, tak to nazwę, w tym dorosłym życiu spędziłem na szukaniu swojego miejsca na świecie, jeżdżeniu po różnych miastach, po różnych krajach i wszędzie czułem, że gdzie będę, to dobrze, ale że jakby ten dom, tak jakby się to mówi, no mimo wszystko jest jakby wartością zmienną. Jest czymś takim, że jest tam, gdzie my jesteśmy. Doszedłem właśnie do takich wniosków po długich przemyśleniach, długim medytowaniu nad tym tematem, zastanawianiu się, gdzie leży prawda, gdzie leży odpowiedź na to pytanie. Ze względu na to, że mnie to bardzo mocno pochłaniało i bardzo mocno interesował mnie ten temat odnośnie właśnie ojczyzny. Tak jak się wiele ludzi mówi o tej emigracji, o wówczas, później o tym, że jednak część ludzi później czuje tą więź w jakiś sposób z tym swoim krajem urodzeniowym i skąd się to bierze. Część ludzi w ogóle tego nie czuje, część jak to w ogóle, czym jest w ogóle dom.
Chętnie będę też czytał, czy chętnie przeczytam właśnie wasze zdania na ten temat, więc jeśli byście chcieli, to zapraszam bardzo serdecznie do zostawiania komentarzy pod filmem, czy to tutaj na YouTubie, czy to na Facebooku w komentarzach, bo jest to temat, który myślę, że każdy może mieć troszeczkę inną perspektywę na ten temat i każdy może postrzegać ten temat troszkę w inny sposób ze względu na swoje doświadczenia, ze względu na swoje przeżycia, swój ekran przekonań, czy inne jakby parametry. I tak jakby wracając do tego, wszędzie jakby czułem, że no jestem, ale jakby nie czułem tego, że to jest to. I w pewnym momencie wpadłem, to było myślę, że jakieś parę miesięcy temu, paręnaście może, na to, że dom jest tam, gdzie my go postanowimy zbudować. Że dom to nie jest miejsce, że się wchodzi i mówi, że to jest mój dom. No, to jest na razie budynek, który jeśli nadamy mu odpowiednie emocje, czy może być też mieszkanie, prawda, to nie ma znaczenia, ale chodzi o sam jakby samo zdanie na ten temat, samo dojście do tego core'u tej informacji, to jakby wychodzi na to, że jest to nasze emocje, które i uczucia, które powiążemy z daną przestrzenią, w której postanowimy zamieszkać, w końcu jeśli zaczynamy to świadomie układać, te pokłady energetyczne, te struktury energetyczne zaczniemy tworzyć w przemyślany sposób i układy energetyczno-architektoniczne, czy mam tu na myśli zarówno jakby i architekturę taką zwyczajną, budowlaną, jak i architekturę energetyczną, czy architekturę opartą o świętą geometrię. Także wówczas dana przestrzeń z czasem staje się naszym domem. I my wkładamy w to swoją energię, swoje uczucia, Swoje doświadczenia, swoje sukcesy i swoje porażki przeżywamy w tym miejscu. I wówczas przez to łączymy się energetycznie z tą przestrzenią. Ona jakby napełnia się naszą esencją w pewnym sensie i wówczas jakby ten status domu dopiero uzyskuje. Więc dom się tworzy, tak jak się mówi, dom się buduje. Buduje się zarówno jak się kiedyś budowało, że każdy dom trzeba było sobie zbudować i wziąć tą deskę jedną, drugą, trzecią. Teraz ze względu na duże zaludnienie na ziemi i bardzo dużo aktywne budownictwo, to wiele domów już jest zbudowanych i wystarczy je wynająć, ale co nie, czy kupić, co nie zmienia faktu, że nawet jak się wprowadzimy do takiego domu, to on jest na samym początku nam obcy i musimy dopiero zbudować ten dom w nas. Czyli jakby dom budujemy w oparciu o siebie, o swoje wnętrze i tak naprawdę dom budujemy wewnątrz, dom budujemy w naszym sercu. A to, co się przejawia, czy mieszkamy w tym mieszkaniu, czy w tym mieszkaniu, czy w tym domu, czy w tym domu, to się po prostu później emanuje w przestrzeni i po prostu zakotwiczamy w materii to, ale najpierw musimy zbudować ten dom w swoim sercu, w swoim wnętrzu, bo bez tego będzie bardzo ciężko gdziekolwiek stworzyć jakikolwiek dom, który rzeczywiście możemy poczuć w pełni, że jest nasz i że jest naszą przestrzenią i że jest czymś, co mogę określić moim domem. Tak w pełni i szczerze przed sobą stanąć i powiedzieć, bo bez tego, bez tej pracy wewnętrznej nie jesteśmy w stanie z żadną przestrzenią w zasadzie zakocharować na tak głębokim poziomie i tak głęboko wejść w kontakt z daną przestrzenią, by ją tak poczuć i zrozumieć, aby aby stworzyć to niesamowite doświadczenie, które wówczas później, gdy oprzemy na sobie, że my jesteśmy domem, dom jest w nas. Mówię trochę jak Chrystus. <laughs> Tak, ale tak to poczułem. Tak do tego doszedłem na skutek wielu eksploracji tego tematu, wielu podróży, bardzo wielu wycieczek. Jak pamiętam, zawsze lubiłem podróżować i zawsze byłem otwarty na to, że tu, aż pewnego okresu, 2 miesiące byłem cały czas w podróży, od miasta do miasta, od kraju do kraju. No i tak zatrzymywałem się tu chwilkę, tu chwilkę, tu chwilkę, tu chwilkę, ale ciągle czułem, że to na chwilę, że zaraz będę musiał jechać i to mnie bardzo frapowało, bo czułem, że chciałbym gdzieś stworzyć swoją przestrzeń taką, którą mógłbym powiedzieć, że jest moja. Moja w rozumieniu, że czuję się w niej bezpiecznie, czuję się w niej jak u siebie, czuję się w niej szczęśliwy, czuję się w niej spełniony, czuję się w niej jak osoba, która jest na swoim. I w tym momencie zdałem sobie sprawę, że dużo z tego jest do zrobienia w naszym wnętrzu. I gdy zrobimy to w naszym wnętrzu, dużo łatwiej, a wręcz prościej jest to do osiągnięcia na zewnątrz. I wówczas ten dom jesteśmy w stanie dużo łatwiej stworzyć, przyciągnąć, zbudować, kupić, stworzyć na zewnątrz, bo będziemy mieli już bardzo silne fundamenty wewnątrz nas i wówczas jest to w zasadzie tylko formalność, jak pójście do sklepu i zrobienie zakupów. Także tym chciałem się z Wami podzielić, bo w tych ciężkich czasach, dziwnych, jakich przystało nam żyć, To poczucie, wydaje mi się, jest bardzo potrzebne, bardzo pomocne i podnoszące na duchu, że nic nie stworzymy na zewnątrz, jeśli wcześniej nie stworzymy oparcia tego w nas samych, bo nie będziemy tego szanować, czuć. I tym pięknymi słowami pożegnam się z Wami. Zapraszam Was bardzo serdecznie na moje social media, na Facebooka, na kanał oczywiście Droga Wyższej Świadomości, fanpage, na grupę Droga Wyższej Świadomości, na moją stronę internetową drogawyższejświadomości.pl. No i oczywiście do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę, jak i bardzo serdecznie zachęcam do zostawiania komentarzy i waszego zdania na ten temat, czym dla was jest dom i jak wy czujecie ten temat. Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.